Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam chwilę przed godziną siódmą i chociaż wczoraj położyłam się w miarę wcześnie, bo około północy, to i tak się nie wyspałam. Mam jakieś potrzeby dłuższego snu, ale na szczęście już jutro weekend, więc będzie można sobie odespać. I muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj obudził mnie poranek taki słoneczny, bo zajrzało do mojej sypialni słońce i to mnie niesamowicie ucieszyło, bo przez cały tydzień do godziny dwunastej było pochmurnie u nas, a dzisiaj jest po prostu przepięknie. Nie wiem, czy jest ciepło, ale na pewno słońce bardzo, wiecie, dodaje energii i mobilizuje, nakręca. Niestety ja tutaj mam pokój od strony wschodniej i bardzo intensywnie <laughs> świeci słońce, więc jestem tak trochę na słońcu słonecznym, świetle słonecznym, świetle z żyrandola. Jeszcze mam wpół przysłonięte rolety, bo gdybym miała odsłonięte je w całości, to po prostu w tej chwili słońce świeci prosto w moje okna, więc byście <laughs> nic nie widzieli. Ja się umówiłam z moją babcią, dlatego za piętnaście minut wychodzę, jest przed godziną dziewiątą, jest dokładnie chyba ósma trzydzieści pięć, dlatego stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby się do Was odezwać. Dzisiaj wskoczyłam w taką bluzkę, ale potem Wam zrobię outfit of the day, ale pokażę Wam, co mam na ustach, bo testuję tą pomadkę, którą wczoraj Wam pokazałam, czyli Vinyl trzydzieści pięć Czyki. Dzisiaj ją nałożyłam dużo, wiecie, spokojniej, w lepszych warunkach niż wczoraj i taką cieńszą warstwą i mam wrażenie, że dużo ładniej wyszła i będziemy ją testować, jej trwałość. Ja dzisiaj nie zabieram pomadki na poprawki, będę do godziny chyba dwunastej czy trzynastej poza domem, może coś wleci do wypicia i zobaczymy, jak się będzie utrzymywać, potem coś zjem, wszystko Wam będę na bieżąco relacjonować, bo zrobimy sobie taki test właśnie we vlogu, ale nie będę ukrywać, że ten kolor jest przegenialny, taki na co dzień, strasznie mi się podoba. Jeszcze podoba mi się taki w różu, ale właśnie ten taki w beżach, brązach lekkich jest bardziej unikatowy i do praktycznie każdego ubioru pasuje, więc niesamowicie mnie cieszy. Kurczę, nie, jednak muszę zabrać ze sobą tą pomadkę, bo właśnie się zorientowałam, że będę nagrywać TikToka i chciałabym pokazać, co mam na ustach, więc w sumie dobrze by było, żebym miała ze sobą pomadkę. I wiem, że pisaliście mi, żebym Wam mówiła od razu przy stroju dnia, jaki używam perfum, ale kurczę, wiecie co? Ja zazwyczaj Wam pokazuję stroje dnia poza domem, a nie będę jeszcze ze sobą zabierać butelki perfum, więc jeżeli będę to robić w domu, to oczywiście będę Wam pokazywać, ale jeżeli jestem poza domem, to wybaczcie, ale no nie będzie takiej opcji. I niesamowicie się cieszę, chociaż jestem zmęczona Dzisiaj mam też bardzo takie fajne, spokojne, domowe plany, e, więc myślę, że vlog będzie ciekawy i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Ja jestem już po zakupach z moją babcią. Muszę przyznać, że nie nagrywałam żadnych przebitek, a to dlatego, że trochę się zagadałyśmy, a po drugie chciałam z nią spędzić trochę czasu. Moja babcia po raz pierwszy była właśnie w Dealzie i w Aldi. Do tej pory jakoś się nie kusiło, żeby iść do tych sklepów w Redzie, a pewnego razu do mnie zadzwoniła i stwierdziła, że chętnie zobaczy te nowe miejsca, więc stwierdziłam, że bardzo chętnie z nią pójdę, tym bardziej, że też miałam zakupy w Dealzie do zrobienia. Co prawda siatkę z zakupami już zaniosłam do domu, ale poprosiłam mamę, żeby ich nie rozpakowywała, bo chcę wam zrobić na vlogu mini haul. Myślę, że może też wrzucę na Instagrama, zobaczę. E, dlatego niesamowicie mnie to cieszy, że miałam bardzo fajny poranek. Co prawda, tak jak wam mówiłam, zakupy o dziewiątej rano to jest lekkie przegięcie, ale mimo wszystko bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. E, teraz przyszłam do aquaparku, tworzę content na TikToka i powiem wam, że coraz bardziej się uczę obsługi jednego z mojego selfie sticków i dzisiaj nagrywałam TikToki zupełnie sama. Wczoraj tak samo, więc wiecie, na totalnym luzie radzę sobie coraz lepiej. E, też muszę przyznać, że moja asystentka mi pokazała kilka fajnych patentów na selfie sticka, więc to jest ogromny, ogromny plus i jestem coraz bardziej samodzielna, co nie będę ukrywać, mnie cieszy. E, może wam zrobię taki mały O T D. Ja mam dzisiaj na sobie w ogóle, słuchajcie, bluzkę z New Yorkera w rozmiarze X S. Kupiłam kiedyś takie fajne właśnie koszulki. Mam nadzieję, że to zobaczycie, że się wycofam. Tak, widać. I mam na sobie taką fajną, świecącą spódnicę z Mohito i ona jest w rozmiarze trzydzieści sześć, czyli S. Uwielbiam ją, jest na gumkę. I pod tą spódnicą, bo ona ma aż trzy warstwy, mam też szare buty z H and M-u. Dodatkowo mam ramoneskę z C and A, a tutaj mam na ręku bransoletkę z C and A. I tak się dzisiaj prezentuję. Wydaje mi się, że taki totalnie strój na luzie. Miałam dzisiaj ochotę na świecącą spódnicę. Nie wiem, co mnie naszło. Może dlatego, że ona jest idealna, jesienna, bo wiecie, jest w butelkowej zieleni i w złocie i pasuje do wielu, wielu właśnie gór, właśnie do różnych bluzek. I niesamowicie miałam ochotę na nią. Nie wiem, co dzisiaj mi się to słowo niesamowicie przyczepiło, ale wiecie, miałam na nią ochotę, więc ją po prostu założyłam. Nagrałam też podziękowanie na TikToka przed chwilą, ponieważ na TikToku mi zaraz wybije dwadzieścia tysięcy obserwujących. Mam dziewiętnaście tysięcy dziewięćset. To jest niesamowita liczba i ja naprawdę nie sądziłam, że tak szybko się to konto rozwije, ale nie będę ukrywać, że mnie to cieszy i to też mnie napędza do dalszego nagrywania. Dzisiaj też nagrałam outfit, jutro może będę miała pomoc siostry, więc e, też nagram kolejny outfit i pomyślę, że to się wszystko zrodziło z takiego, wiecie, głupiego żartu, pomysłu, e, na który wpadłam właśnie jadąc do siostry. E, siostra mnie zupełnie z beki, wiecie, spontanicznie nagrała i nagle ten TikTok ma już prawie milion sześćset wyświetleń. Ja mam takie, wiecie, totalne lag mózgu, ale żeby było ciekawiej, to te zasięgi się utrzymują. Wszystkie teraz TikToki mają sto, sto pięćdziesiąt, dwieście tysięcy, więc to są dla mnie Na YouTubie mając, wiecie, dwa i pół tysiąca ja się cieszę. To dla mnie to są liczby naprawdę niesamowite. Jestem też dzisiaj bardzo śpiąca, więc przyszłam sobie po e, cappuccino. I w ogóle zobaczcie, to są te filiżanki z Sinsaya, które mam w domu, więc bardzo fajnie się z nich pije. E, I jak zazwyczaj biorę te wszystkie, wiecie, jesienne herbaty, tak dzisiaj naprawdę. I nie jestem jakoś niewyspana, bo spałam chyba niecałe siedem godzin, więc powinnam być teoretycznie wyspana, ale mimo wszystko czuję się taka senna, że musiałam się doładować kawą. Pokażę Wam teraz moje super, mega ekscytujące zakupy z Dealza. I tak, to była ironia. I kupiłam tylko rzeczy, które były najpotrzebniejsze i plus jedną dodatkową rzecz właśnie dla gości, ale już Wam pokazuję, co mam na myśli. Mam tutaj, tak, <laughs> przede wszystkim mam waciki, bo były taka paczka za trzy złote, więc bardzo, bardzo się opłaca. Dodatkowo mam tutaj drapek i w Dealzie są naprawdę świetne drapaki dla kotów, bo zobaczcie, on jest naprawdę dość gruby, bo wcześniej kupiłam taki chudszy drapak, a ten jest taki fajny, grubszy i zgadnijcie, za ile on był. Ten drapak był za osiem złotych, waciki za trzy złote. Co prawda tutaj mam tylko jedno opakowanie, ale bardzo, bardzo zasmakowała mi ta herbata z Dealza i ona jeszcze dzisiaj była w promocji, że jak weźmiecie dwa opakowania, to macie ją za pięć złotych opakowanie, czyli za dwa płacicie dziesięć i tym sposobem za dziesięć złotych e, mam dwieście saszetek herbaty czarnej, takiej zwykłej, wiecie, podstawowej. E, I na początku myślałam, że po prostu weźmiemy po jednym opakowaniu z babcią, ale potem babcia stwierdziła, że też chce skorzystać z promocji i wzięłyśmy po prostu każda po dwie. Wybaczcie małe cięcie, ale nastąpiła zmiana asortymentu. Jedyną rzecz, którą kupiłam ponadprogramowo, to są te ciastka i one są z nadzieniem truskawkowym. E, kupiłam je po prostu z myślą o gościach, którzy przychodzą na kawę, ponieważ jak wiecie, ja ostatnio odstawiałam cukier i staram się nie jeść nic słodkiego, a więc to bardziej właśnie dla osób, które do nas przychodzą, żeby zawsze było coś w szafce, a takie zamknięte słodycze mogą po prostu siedzieć, w sumie ciastka, więc staram się w miarę korzystać, a one też były na promocji w Dealzie za siedem złotych. I do tego kupiłam sobie taki pojemniczek na toaletkę, ponieważ mam tutaj bardzo dużo kremów, kremików, różnego rodzaju serum do twarzy. I wiecie, one są tutaj z brzegu na toaletce. Zależało mi, żeby to opakowanie było kolejne mniejsze, ponieważ nie mam aż tylu produktów i też chciałabym, żeby te produkty było widać, bo tamten właśnie okrągły pojemnik jest bardzo wysoki, a tutaj niektóre te buteleczki są niskie, a tak będę po prostu wszystko widzieć. I chodziło mi o to, że bardzo często ja tutaj dla Was nagrywam i mogła, będę mogła sobie bardzo łatwo przesunąć te rzeczy, wiecie. Jak one będą w pudełku, to sobie przesunę dalej w głąb toaletki i będę mogła korzystać tutaj z blatu, a przesuwać, wiecie, dziesięć buteleczek, każda po jednej, no to zajmuje chwilę czasu, a tak będzie mi po prostu wygodnie, więc zaraz sobie tutaj zrobię tą organizację i to są całe moje szokujące zakupy z Dealza. Musicie przyznać, że po prostu Same potrzebne rzeczy. I dajcie znać, co wy lubicie, jakie wy macie perełki. Ja teraz szybko uciekam, bo muszę montować vloga z wczoraj, bo niestety wczoraj był mecz i nie miałam kiedy tego zrobić, a film powinien wejść dzisiaj na kanał, więc muszę po prostu nad tym przysiąść, a tam jest troszeczkę przebitek, więc mam nadzieję, że mi to w miarę szybko pójdzie. Mam zupełnie inaczej zrobione brwi, a to dlatego, że od ostatniego klipu sporo się wydarzyło, ponieważ po pokazaniu Wam produktów z Dealza trochę popracowałam i stwierdziłam, że mam ochotę jeszcze przed obiadem przejść się na spacer, a że znalazłam się w okolicy salonu, w którym zazwyczaj robię brwi, to weszłam i zapytałam, czy pani ma może termin i mam, słuchajcie, ogarnięte. Jestem niesamowicie zadowolona z tego powodu, bo akurat pani miała wolną chwilkę, więc stwierdziła, że nie ma problemu, od razu mnie przyjęła i wiecie, człowiek inaczej się zaraz czuje. Jeżeli chodzi natomiast o tą pomadkę, to pokonał ją obiad. Mam tutaj na myśli tą pomadkę winyl. Utrzymywała się naprawdę przez wiele godzin i picie napojów nie było jej straszne. I chociaż odbijała się na szklankach i filiżankach, to wiecie co, nadal zostawała na ustach. I byłam z tego powodu niesamowicie zadowolona, ale potem, jak właśnie wróciłam ze spaceru, miałam przygotowany ciepły obiad i był to łosoś na patelni, wiecie, smażony. Do tego jeszcze była suróweczka, były ziemniaki, więc wiecie, taki full service obiad. I niestety ta pomadka już łososia nie przetrwała. Została pokonana, ale myślę, że to i tak dobra statystyka, bo myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że sześć godzin się na ustach ładnie utrzymała i naprawdę wyglądała fajnie. I też cały czas miałam właśnie taki efekt lekkiego błyszczyka. Może z czasem, wiadomo, on nie był aż tak świecący, ale mimo wszystko naprawdę wyglądał świetnie. E, więc wow, takie pozytywne, e, wiecie, zaskoczenie i kurczę, ta pomadka jest hitem. I właśnie mnie oświeciło, że będę musiała po raz kolejny uprać sobie tego kotka od mikrofonu, bo wiecie, to jest włosie, ja to noszę w torebce, to się brudzi. Na to też pada czasem deszcz, bo nie zawsze mi się uda do mniejszej torebki to schować, więc będę musiała znowu wyprać, bo już widzę, że jest taki troszeczkę przyszurany, ale to normalnie ściągam z mikrofonu, wiecie, i piero z ubraniami bez problemu, nie ma, wiecie, żadnego jakichś wyjątkowych e, instrukcji, jeżeli chodzi o pranie, więc można wrzucić tak normalnie do pralki. I ja tak mam, że niestety bardzo często mówię o czymś jednym, a mój mózg już myśli o czymś drugim i teraz właśnie pomyślałam, że muszę to wpisać do właśnie listy zadań, że muszę wyprać kota, żeby był świeży na przyszły tydzień, bo w weekend chyba nie planuję nagrywać żadnego vloga, więc myślę, że to będzie naprawdę dobry plan. Mniej więcej od dwunastego bądź trzynastego roku życia mam problemy żołądkowe. Niestety mój żołądek nie funkcjonuje zbyt dobrze. Mam reflux oraz miałam również podejrzenie helikobaktera. Na szczęście okazało się, że to po prostu był dość porządny reflux i muszę na przykład rano wypić ciepłą herbatę, zanim coś zjem, bo jest mi niedobrze i wiecie, to, że ja mam na przykład jakieś swoje wypracowane sposoby, to nie zawsze muszą być to sposoby, które, wiecie, sprawdzić się wszystkim, czy też są polecane przez lekarzy, bo ja zauważyłam, że mam taki dość specyficzny ten reflux, bo z tego co słyszałam, to przy nim nie wolno na przykład pić cytrusów, A ja mogę pić soki cytrusowe, jeść cytrusy i na przykład herbata miętowa bardzo mi pomaga. Zauważyłam, że po prostu mam zwolnioną pracę tego żołądka, muszę jeść lekkostrawnie, że e, wiecie, nie zawsze wszystko mi się dobrze trawi, że muszę na przykład rzeczy smażone popijać zawsze ciepłą herbatą, najlepiej miętą i tak dalej. Mam jakieś tam swoje zasady i oczywiście pewnie część z Was mi tu zaraz zacznie napisać, że nie, nie powinnaś robić tak, albo nie powinnaś robić tak. Ja, słuchajcie, z moim żołądkiem męczę się od bardzo dawna i, i nawet wam chyba tego nie mówiłam. I ja już mam swoje wypracowane sposoby, próbowałam wielu rzeczy i cieszę się, że teraz jestem na takim etapie, że naprawdę wszystko mogę zjeść, nie mam problemów, nie wymiotuję rano. W gimnazjum na przykład to była tragedia, bo nie mogłam mieć lekcji o ósmej, dziewiątej rano, ponieważ jak wstawałam, zaraz było mi niedobrze i strasznie wymiotowałam, dopóki się, wiecie, czegoś nie napiłam. I też bardzo długo lekarze szukali, co mi jest. Pisali mi Nurofen w płynie dla dzieci litrami, a to wiadomo <laughs> nic nie dawało. Teraz na przykład biorę w momencie, kiedy na przykład jest troszeczkę gorzej, czyli w okresie jesiennym, tak jak teraz, w szczególności po antybiotyku, czy też właśnie na wiosnę, biorę sobie kurację Emanery, popiję trzy miesiące i potem na przykład na pół roku mam spokój, nie potrzebuję, mój żołądek się, wiecie, tak unormuje. I też ostatnio w ogóle przeczytałam taką ciekawostkę, o której nie miałam pojęcia i o której w ogóle dowiedziałam się z Wikipedii oraz z artykułów właśnie medycznych. Bo najpierw znalazłam tę informację na Wikipedii, a potem zaczęłam szukać artykułów, że podobno jest to związek z tym, że mam taką, a nie inną budowę ciała i o osób z łamliwością kości, właśnie jeżeli macie ten typ trzeci i macie bardzo niski wzrost, to właśnie jest ta konkretna budowa i wiadomo, że ja też mam w miarę brzuch, ale też, tak jak wam ostatnio mówiłam, mi ostatnio właśnie tak wydymało ten brzuch. To jest też problem żołądkowy. I jednego dnia mam w miarę taki jak na mnie, oczywiście płaski brzuch, a na drugi dzień czuję się po prostu, jakbym miała eksplodować. I wyczytałam, że to wszystko jest związane właśnie z tym, że mam skrócony przełyk i w ogóle jakoś tam pokręcone wszystkie te narządy, troszeczkę inaczej poustawiane z powodu braku miejsca w organizmie, bo ja mam, wiecie, na przykład wątrobę, trzustkę i tak dalej w normalnych rozmiarach i to się jakoś musi wszystko zmieścić. I właśnie przez to, że ta droga jest krótsza właśnie od przełyku chyba do żołądka, że mam zbyt dużo kwasów właśnie żołądkowych z tego powodu. Tam są jakieś takie, wiecie, dokładne wytyczne. Jak znajdę te artykuły, to oczywiście Wam podlinkuję pod tym vlogiem, ale nie obiecuję, bo nie wiem, czy uda mi się do nich dokopać. To słuchajcie, okazuje się, że to może być problem z łamliwości, czego się kompletnie nie spodziewałam, ale ostatnio odkryłam taką naprawdę turbo perełkę i to broń Boże nie jest sponsorowana, ja to kupiłam sama w aptece. Odkryłam tą herbatę Verdin i to jest sześć ziół, to ma akurat takie duże opakowanie i czterdzieści torebek. Nie wiem, dlaczego to opakowanie się tak strasznie spuchło i nie chce się zamykać, ale to nie jest istotne. I słuchajcie, to jest właśnie herbata, która bardzo usprawnia pracę właśnie mojego żołądka. Tutaj w ogóle jest kolendra, mięta, kminek, mniszek lekarski, lukrecja i dzika róża. I powiem Wam, że staram się tak pić jedną dziennie, właśnie albo po jakimś ciężkim posiłku, ale robię ją sobie też wypić wieczorem do kolacji i powiem Wam, że ten mój żołądek naprawdę fajnie funkcjonuje. Piję też miętę, piję też różne ziołowe herbaty i jak kocham czarną herbatę, to tak jak Wam mówiłam, robię sobie taki mały detoks i teraz staram się tak pić dwie, trzy dziennie, a piję dużo owocowych i ziołowych i muszę Wam powiedzieć, że to chyba też w miarę dobrze działa na mój żołądek i naprawdę, jeżeli macie problemy żołądkowe, to polecam Wam tą herbatę. Widziałam, że są różne też smaki tej herbaty, że są różne opcje. Ja ich nie próbowałam i nawet chciałam wziąć jakąś tam inną wersję, ale pani w aptece mi porównała, że jest zupełnie inny skład właśnie tych herbat i ta Berlin sześć ziół ma najlepszy skład i ma najwięcej właśnie tej esencji ziołowej, bo tam w tych innych jest też dużo esencji smakowych. Więc polecam Wam konkretnie tą i to jest właśnie wspomaga trawienie, pracę żołądka i jelit. I naprawdę to jest takie moje odkrycie, że wiem, że ona troszeczkę nie pasuje do tych e, herbat, które Wam zazwyczaj pokazuję, ale pomyślałam, że może kogoś to zainteresować. Jest około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści. Ja dzisiaj z racji tego, że jest piątkowy wieczór, stwierdziłam, że nie będę pracować, troszeczkę odpocznę. Tym bardziej, że niestety jutro trochę pracy mnie czeka, ale na szczęście taki krótki komputerowy, więc nie będzie źle, bo potem mam plany rodzinne, więc mam nadzieję, że też miło spędzę weekend. Ale muszę Wam powiedzieć, że się wkręciłam, bo najpierw zaczęłam nadrabiać zaległości na YouTubie, bo niestety w tym tygodniu to była jakaś tragedia i miałam bardzo, bardzo dużo zaległych filmów. A później zaczęłam oglądać nowy serial Diabeł w Ohio i jestem po prostu oczarowana. Dzisiaj nie były to pierwsze odcinki, które widziałam, ale chyba zaczęłam oglądać w środę albo we wtorek. Już teraz nie pamiętam, ale kurczę, powiem Wam, że miałam przez chwilę taką myśl, że nie, nie, to ja dzisiaj na pewno skończę tego Diabła w Ohio, bo, bo kurczę, zostały mi jeszcze dwa odcinki, to posiedzę do tej pierwszej, ale potem stwierdziłam, że nie, że lepiej sobie dawkować ten serial, żeby też nie przesadzać. Tym bardziej, że już moja mama była zmęczona, to mówię, nie ma siły, wiecie, sensu na siłę ciągnąć, żeby teraz wszyscy ze mną oglądali, jak niektórzy nie dają rady. Nie wiem jak wy, ale ja mam swój taki comfort serial na jesień i to jest Gilmore Girls, czyli Kochane Kłopoty. Polska wersja właśnie tytułu jest straszna, ale uwielbiam to oglądać właśnie jesienią i bardzo często oglądam to w łóżku, a teraz oczywiście jest na Netflixie, więc jest to czysta przyjemność. I prawie co roku sobie powtarzam ten rytuał. Wiecie, oglądam sobie jeden, góra dwa odcinki w łóżku, na komórce do spania i sobie przy Gilmore, przy Gilmorkach po prostu usypiam i powiem wam, że to mi sprawia ogromną, ogromną przyjemność. Dajcie znać, czy też macie taki swój ulubiony serial jesienny. I bardzo, bardzo się cieszę, że chyba się dzisiaj właśnie położę koło jedenastej, to akurat sobie troszkę pooglądam. Jeżeli chodzi o moje polecajki, to nie wiem, czy wam mówiłam wczoraj, bo już szczerze mówiąc nie pamiętam, Ale skończyłam Zemstę i polecam Wam ten serial, naprawdę jest genialny. Ale również chciałam Wam polecić pewien film, który widziałam kilka dni temu. Dwa życia, po prostu rewelacja. Pokazuje on los głównej bohaterki w dwóch alternatywnych rzeczywistościach. W jednej rzeczywistości okazuje się, że jest ona w ciąży, a w drugiej rzeczywistości okazuje się, że nie jest w ciąży. I ten serial pokazuje różnego rodzaju kryzysy, decyzje, trudności zarówno na jednej drodze, jak i na drugiej. I to, co jest najfajniejsze chyba w tym filmie, to to, że słuchajcie, ten film nie daje odpowiedzi. Nie daje wam podanej odpowiedzi na tacy, która przyszłość jest lepsza i co główna bohaterka powinna wybrać. Te wnioski należą do was i to wy możecie ten film dowolnie zinterpretować i stwierdzić, która wersja przyszłości wam się bardziej spodobała. Naprawdę coś niesamowitego. A po drugie jest luźny, zabawny i wesoły, chociaż też nie brakuje takich dość mocnych kryzysów i scen, właśnie takich troszeczkę trudniejszych emocjonalnie. Więc naprawdę dawno nie widziałam chyba aż tak dobrego filmu produkcji Netflixowej, więc mogę Wam go naprawdę z czystym sumieniem polecić. I to są właśnie takie moje ostatnie polecajki. Jeszcze mnie kusi do obejrzenia Żigolak. Niedługo też pojawia się Blondynka, czyli film o Marilyn Monroe. Co jeszcze chciałam zobaczyć? O, Księżniczka Sisi, czy Księżna Sisi. Będzie właśnie nowy serial. Droga do awansu. Mam naprawdę dużo nowości. Jakoś ta jesień na Netflixie obfituje. A na przykład na Disney Plus na razie mnie nic nie kręci, bo teraz wychodzą She-Hulk, ale to poczekam, jak wyjdzie cały sezon. Ale tak to wychodzą głównie właśnie jakieś e, seriale związane z Gwiezdnymi Wojnami. Ja lubię Gwiezdne Wojny, ale jakoś takie, wiecie, dodatkowe produkcje mnie nie kręcą. Więc dla mnie tam jest troszeczkę posłucha. Znalazłam jeden fajny serial, ale on ma ileś tam sezonów i szczerze mówiąc mam teraz ochotę tak troszeczkę na luźniejsze rzeczy e, i nie ładowanie się w aż tyle sezonów, bo właśnie jest dużo takich nowych nowości. Czas najwyższy zmywać makijaż, przebierać się w piżamkę i oglądać Kochane Kłopoty, więc myślę, że jest to idealny moment, żeby zakończyć tego vloga. Trochę się rozgadałam tutaj przy końcu, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście niesamowici, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim patronom oraz wspierającym. Dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i dzięki Wam mogę tworzyć takie fajne treści. Jeżeli ktoś chce wesprzeć działanie mojego kanału, to zapraszam do Patronite'a, link w opisie, bądź też do przycisku wesprzyj koło przycisku subskrybuj. Za całe wsparcie jestem Wam niesamowicie wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.